Dobra. To ja nazywam się Szymon Seyda, mam niecałe 20 lat. Pochodzę z parafii pod wezwaniem świętych Szymona i Judy Tadeusza w Chwaszczynie, aczkolwiek na co dzień posługuję w Katedrze Oliwskiej, więc tutaj czuję się trochę bardziej związany. No i to chyba tyle z przedstawienia.
Okej. Jak wyglądał ten weekend w seminarium? Co szczególnie utkwiło w pamięci?
Weekend w seminarium w sumie właściwie to w całości mi się podobał. Byłem też na zeszłorocznej edycji, widziałem trochę podobieństw do tych, które były w 2024 na Matura i co dalej. No ale z takich rzeczy, które mi najbardziej zapadły w pamięć, no to coś, co najbardziej lubię, czyli liturgika, czyli na pewno wszystkie liturgie brewiarzowe w kaplicy, jutrznie, nieszpory, kompletę, kiedy śpiewaliśmy razem wspólnie, to było bardzo klimatyczne. Jak również niedzielna msza w Archikatedrze Oliwskiej o 10, kiedy można było posłużyć z kadzidłem. Mieliśmy też bardzo poruszające świadectwo księdza, który tutaj do nas wczoraj przyjechał, by się podzielić swoją wiarą, swoją drogą do Pana Boga. I no, to chyba tyle.